Witam, dziś pokażę Wam dalszą część kwalifikacji 16. Dziś będą serwery. Podstawowe serwery DHCP, DNS i jakiś tam serwer www, czyli serwer HTTP. I teraz tak, pokażę Wam, co to są switche. W tamtym pokazywałem, jak działają routery, w tym pokażę, co to jest switch. I teraz tak, switch to jest zwykłe takie urządzenie, to bardziej mówię uczniom, że to jest zawsze urządzenie, taka złodziejka, tylko do internetu. <clears throat> Oczywiście ono ma dużo więcej opcji. Te opcje pokażę w następnym filmie, takie jak wlany i co to jest to trunk, access. Ale dobrze, teraz tak, zwykły komputer, jeśli weźmiemy sobie mu DHCP i podłączymy go do switcha, to on dostanie dosyć dziwny adres IP, ponieważ no, zobaczmy sobie to tutaj. On dostaje taki adres 169.254.2.2 przy takiej masce i to zawsze jest przy switchach. Jeśli <clears throat> nic nam nie przydziela IP-ków, to wtedy dostaniemy od zwykłego switcha taki adres IP. To jest chyba takim standardem. Ja Wam pokażę, jak stworzyć i wyprowadzić na zewnątrz na przykład serwer DHCP, DNS. Dobra, co to są serwery DHCP? Serwery DHCP <clears throat> to są po prostu takie serwery, które nam przydzielają adresy IP z danej puli. Więc my mamy tutaj urządzenie, które robi nam za serwer. Ja bym chciał stworzyć ten serwer, aby był serwerem DHCP. Ten serwer, aby był moją stroną internetową, czyli tu będzie serwer HTTP i tu będzie strona moja AVR. Zróbmy sobie www.avrkwiat.nstrefa.pl. Damy tutaj jakieś IP tego serwera 201.1.1. Ok, co jeszcze tutaj mamy? Połączmy to. Połączmy to z routerem i połączmy nasz serwer z routerem. I teraz tak, konfigurujmy <clears throat> naszą sieć wewnętrzną. Chcielibyśmy, aby serwer przydzielał automatyczne adresy IP. Zobaczcie, że te adresy zostały przydzielone przez switcha. <laughs> My nie chcemy takich adresów, chcemy, żeby nam serwer przydzielał nasze adresy. Chcemy adresy, czyli tak, z tej strony router będzie miał standardowy adres 1254, czyli taki jak ja sobie ostatnio zrobiliśmy, czyli ostatni adres z puli będzie naszą bramą. Adres z puli, chcemy mieć pulę 192.168.1.
Kropka 1 będzie adres serwera, więc pulę z maską 0 na końcu. I teraz tak. Chcemy sobie do routera zobaczyć, jak jest na 0,0. Wchodzimy do routera. <clears throat> Oczywiście teraz od razu wpisujemy w naszym routerze 172, 168, 1, to nam będzie już potrzebne. I tutaj ten adres naszej bramy, czyli nasz router ma takie, czyli to będzie naszą bramą, czyli przez ten adres IP będziemy wychodzili na zewnątrz. Z kolei z tej strony będzie adres 200.1.1.254 i od razu go sobie wpiszmy z tej strony routera 200.1.1.254 przy takiej samej masce. OK. I teraz tak, co trzeba zrobić, żeby uruchomić serwer? Nasz serwer ma dużo opcji, to jest services. Jak ktoś miał kwalifikację E13, to wie, jak się to instaluje. My chcemy uzyskać tylko DHCP, czyli musimy go włączyć. Musimy zrobić jakąś nazwę, tak, zostawimy sobie. Chcemy bramę, przez którą będzie wychodził na internet. My mamy tutaj serwer, więc serwer jest podłączony do switcha, a do switcha jest podpięty router. Więc my widzimy tutaj ten IP tego routera jako bramę, czyli naszą bramą będzie 192, 168, 1, 2, 5, 4. Jest to po prostu wyjście na zewnątrz. Serweru DNS-a jeszcze nie chcemy. Na razie chcę pokazać, jak to będzie działało normalnie, zapingować i pokazać, że to nie będzie... Jak to będzie działało, tak? Na razie tutaj nic nie wpisujemy. A standardowe adresy IP chcemy, żeby przydzielał nam. On musi przydzielać z puli przy masce 255, 255, 255, 0, musi przydzielać z ostatnich liczb. My chcemy tutaj wziąć 1 i na przykład od dwójki, tak? Bo pierwszy będzie, zerowy będzie na sieć, pierwszy będzie nasz na serwer, czyli od dwójki już można przydzielać nam te adresy. Jak widać, tutaj wpisujemy przy takiej masce, to będzie pierwszy, ostatni już jest na gatewaya. No i dobrze, i tutaj trzeba zrobić save. <clears throat> W tym momencie musimy od razu wpisać w nasz adres IP 168.1.1 i gatewaya dla tego serwera 168.1.254. OK. Mamy tak naprawdę wszystko. <clears throat> Żeby to zadziałało, bo mamy przydzielono, o, automatycznie przydzielił nam od razu adresy, tak? Czyli jak wykrył nasz DHCP, to on przydzieli automatycznie i nie ma już tego 169, tylko jest nasze 162, 168. To był pierwszy komputer, czyli pierwszy adres puli dostał 1, 2. Nasz drugi komputer powinien dostać adres 3, tak? Pierwszy z puli. Nie mamy DNS-u.
Sprawdzamy <clears throat> jeszcze, czy to działa. Musimy wpisać jeszcze adres serwera tutaj, czyli nasz 200.1.1.1, maska gateway ma być 200.1.1.254. Ok, nasz serwer <clears throat> ma być serwerem HTTP. Serwer HTTP jest już automatycznie uruchomiony, jest on i ma już jakieś rzeczy z tego Cisco zrobione, więc coś powinno nam się wyświetlić. I teraz tak, sprawdzimy, czy to się nam tutaj klei. Jest successful, tak, czyli wszystkie można sobie zapingować z jednego serwera do drugiego, czyli jest przejście. Sprawdźmy, czy to działa. Jeszcze ten komputer i w drugą stronę. Successful, ok, wchodzimy. <clears throat> Wchodzimy pierw do pingowania. Pingujemy na nasz adres 200.1.1.1. Widać, że spokojnie pinguje. Moglibyśmy oczywiście kilka routerów zrobić i tablicę routingu, ale pokazywałem to wcześniej, więc teraz już będziemy robić to w ten sposób w każdym następnym ćwiczeniu. No dobrze, więc tak, wchodzimy teraz na stronę internetową, czyli w przeglądarkę i wpisujemy adres IP 200.1.1.1. Odpalamy Go, widzimy stronę, która jest tutaj, to jest dokładnie to, tak? Welcome, Cisco Packet Tracer Open i tak dalej. No i widać, że to działa, tak? <clears throat> My byśmy chcieli, aby wchodząc przez to, wpisując tutaj www.avrkwiat.nstrefa.pl, aby otworzyła się właśnie ta strona. Oczywiście żadna strona się nie otwiera, ponieważ nie ma serweru, który przetłumaczy nam to domenę na adres IP. Dlatego doróbmy sobie jeszcze jedno urządzenie. Podłączmy urządzenie. A właśnie, nie mamy tutaj, nie możemy podłączyć, ponieważ nie mamy karty. Trzeba wejść, zapisać ustawienia, wyłączyć router, dać kartkę, załączyć router, poczekać. I teraz tak, <clears throat> serwery DNS-u, czyli Domena Net Server Service, są serwerami, które tłumaczą nam IP-ki na domeny, ponieważ ludzie łatwiej zapamiętują domeny, dlatego tak to zostało rozwiązane, żeby nie pamiętać liczb. Ok, i teraz tak, standardowymi <clears throat> serwerami DNS-u Googles jest adres IP 8888, dlatego sobie taki adres zrobimy. Ten adres na bramie będzie musiał mieć 8001, będzie maska taka.
Przydzielmy sobie ten adres IP 8888 maska gateway 8001. Tu nie musimy DNS-u, ponieważ ten adres nie musi być tłumaczony. <clears throat> Ok. I teraz tak, w tym serwerze 888 chcemy uruchomić usługę DNS-u. Ta usługa będzie, czyli robimy on, uruchamiamy ją i musimy mieć tablicę DNS-owe, tak? Czyli moja strona nazywa się www.avrkwiat.strefa.pl. Ona jest postawiona na serwerze tutaj takim 200.1.1.1. Dodajemy. Mamy stworzoną już <clears throat> taką tablicę DNS-ową. Sprawdzamy, czy te pakiety nam przechodzą. Ok, przechodzą. <clears throat> Mamy wpisane. Sprawdzamy, czy pakiety nam tu przejdą jeszcze. Ok, wszystko nam przechodzi. <clears throat> Jest ok. To teraz tak, żeby to zadziałało, wpisujemy do naszych ustawień DHCP nasz DNS serwer, czyli on pierw przejdzie IP, pójdzie do DNS-u, odczyta nam różne wartości. I teraz tak, on musi tutaj nasz adres musi złapać, DNS serwer. On odczyta wartości, czy tak, wpisujemy coś w stronę internetową. On idzie do DNS-u, domena. Domena tłumaczy to na adres IP każdej strony. Dobra, trzeba zresetować komputerki. Powiedzmy, że nie pójdą. <clears throat> Adresy od razu te domenowe idą tak. Adres IP idzie tu, on tłumaczy, wysyła to pewnie do komputera i z powrotem idzie do tego adresu i nasz komputer się... U nas na komputerze wyświetla się strona. DHCP nie działa jeszcze. Fail. Tu już złapało. Odświeżmy sobie. Ok, zobaczmy. Złapał nam nasz serwer, czyli tak, na naszym komputerze PC wpisujemy teraz w webie .avrkwiat.strefa.pl go host an k w i a literóweczka. Ok, działa to. Na tym polega właśnie rola serweru DNS, czyli DNS tłumaczy nam adres IP naszej strony. Strona jest postawiona na adresie tutaj 201.1.1 i ma taką domenę. Ta domena zostaje przetłumaczona przez ten serwer i idzie tutaj. Serwer DHCP przydziela konkretne adresy IP z jakiejś określonej puli tych adresów, czyli z puli, którą sami wybraliśmy. Tak to wygląda. Można to zrobić Cisco Packet Tracer. Jest to kwalifikacja E13 i E16. No mam nadzieję, że komuś się to przyda. Dzięki za uwagę i do następnego filmu.